Tak jak pewnie większość Polaków, mam do czynienia i kojarzę przede wszystkim przez ceramikę. Ceramika, ceramikę o, o, o światowej właściwie sławie. Wszyscy wiedzą o, o, o ceramice z Bolesławca. Tym większym zdumieniem mnie napawa fakt, że impreza, której twórcą i, i animatorem jest Bogdan Nowak, nie, nie ma w zasadzie żadnego wsparcia ze strony władz miasta. To już która gliniada przed nami?
Znaczy to nie chodzi tylko o samą Gliniadę, ale Gliniada w tym roku miała swoją siódmą piękną, okrągłą rocznicę i
Czyli przed nami ósma gliniada, a ze strony władz miasta, jak słyszę, żadnej efektywnej pomocy dla przedsięwzięcia, które rozsławia i produkt, i jakby tradycję z tym produktem związaną, nie ma śladu. Myślę, że to jest zdumiewająca sytuacja. Nie chcę wysuwać zbyt daleko idących wniosków, ale no, mamy zamiar zapytać mieszkańców Bolesławca w tej i, i każdej następnej kampanii, czy uważają, że to jest normalne i naturalne, żeby ludzie, produkty i sprawy, które rozsławiają Bolesławiec, były tak po macoszemu traktowane.
No, ludzie potrzebują chleba, nie.